Producenci samochodów ciągle udoskonalają swoje pojazdy, konstruują coraz to lepsze samochody pod względem komfortu czy szybkości, prezentują nam coraz ciekawsze technologie, które sprawiają, że dzisiejsze samochody nie mają porównania do tych, co były produkowane kiedyś. A dzisiaj to właśnie nimi się zajmiemy, a konkretnie przyjrzymy się pojazdom, które były produkowane w Polsce w czasach PRL-u. FSO Warszawa. Był to pierwszy seryjnie produkowany samochód w Polsce po drugiej wojnie światowej. Miała ona benzynową jednostkę R4 o pojemności ponad 2,1 litra. Miała ona jednotarczowe sprzęgło i manualną skrzynię z trzema biegami, choć od 1971 roku mała liczba egzemplarzy miała 4 biegi. Oferowała 50 koni mechanicznych, chociaż późniejsza wersja miała ich 70. Występowała jako fastback, ale później stworzono też sedana i pięciodrzwiowe kombi. W 1958 roku stworzono również wersję pick-up. Używała ich policja czy też pogotowie, dlatego miała ona również swoje specjalne warianty użytkowe dla tych służb. Ostatnia wyprodukowana Warszawa to 30 marzec 1973 rok. Stało się to tak dlatego, że pojawił się jej następca. Łącznie wyprodukowano 254 471 Warszaw w wersji osobowej. Mikrus MR300. Produkowany był tylko przez 3 lata od 1957 do 1960 roku i wyprodukowano tylko 1728 sztuk. Miał być produkowany na masową skalę, ale wysokie koszty produkcji sprawiły, że był on drogi do kupienia na tamte czasy. Silnik to benzynowy rzędowy dwusuw o pojemności 296 cm3 o mocy niecałych 15 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna, jaką osiągał, to 90 koni. To 90 km na godzinę. Były jeszcze plany stworzenia pick-upa, ale tak jak wariantu Cabrio, nie zrealizowano tego założenia i tego pomysłu. FSC Żuk. Polski samochód dostawczy produkowany w Lublinie. Opracowany został w 1956 roku na bazie FSO Warszawa. Miał on zmieniony tylko silnik i układ jezdny. Był dzięki temu bardzo popularny i tani, ale miał przez tą konstrukcję też dużo wad, na przykład za mały rozstaw osi. Był dostępny na przykład jako pick-up czy furgon, ale służył też jako samochód pożarniczy. Przewożono również nim na przykład odzież czy jakieś pieczywa, różne tego typu rzeczy. FSO Syrena. Produkowana była na bazie wcześniej wspomnianej Warszawy, ale zmieniono jednostkę na dwusuwowy silnik rzędowy. Napędzał on oś przednią i generował 22 konie mechaniczne. Samochód dało się rozpędzić do 100 km na godzinę. W 1954 roku przeprowadzono rajd z innymi samochodami, no i po uzyskaniu wyników postanowiono zrobić prototyp.
Usunięto drewnianą podłogę i udoskonalono jednostkę napędową. Silnik z pojemnością 690 cm3 powiększono do 746 cm3 i generował on wtedy 26 koni mechanicznych. Fiat 125P. Produkowany był w latach 1967-1991 na podstawie włoskiej licencji Fiat. W 1983 roku licencja wygasła i zmieniono nazwę na FSO 125P. Duży Fiat, bo tak potocznie się go nazywa, zaczął być produkowany 28 listopada 1967 roku. Napędzany był przez silniki benzynowe R4OHV o pojemności 1,3 i 1,5 litra, chociaż w późniejszym etapie produkcji zastosowano napęd z Poloneza. Powstało kilka modeli z silnikiem diesla i benzynowym, gdzie wałek znajdował się w głowicy silnika. Fiat miał czterobiegową skrzynię manualną i pięciobiegową od 1985 roku. Początkowo występował jako sedan, później wprowadzono wersję kombi, a 3 lata później pick-up. Kultowy Fiat 126P, dobrze znany wszystkim maluch, był produkowany od 1972 roku do 2000 roku. Produkowany w Polsce był na licencji oczywiście Fiata, a od 1992 roku jako część koncernu Polski Fiat 126P. Napędzany był benzynową jednostką typu R2. Był to czterosuwowy silnik umieszczony z tyłu o mocy 23 koni mechanicznych. Jego wielkość to zawrotne 594 cm3. Sam maluch zmotoryzował bardzo polskie społeczeństwo. Był najtańszym wtedy samochodem dostępnym na rynku, oczywiście mając też przy tym najsłabsze osiągi, ale to za jego sprawą większość polskich rodzin mogła sobie na niego pozwolić. FSO Polonez. 3 maj 1978 rok. Powstał następca Fiata 125P, czyli FSO Polonez. Większość rozwiązań zastosowano takich samych jak w Fiacie, ale wiele również zmieniono. Zmieniono na przykład układ napędowy, jednostkę silnikową, układ hamulcowy i zawieszenie. W 1988 roku wprowadzono wersję użytkową nazwaną Truck. W 1991 roku stworzono wersję Caro z odświeżonym nadwoziem, a od 1996 roku była dostępna wersja sedan. 99 rok to wersja kombi. Produkcję skończono w 2002 roku. Występował on z silnikami R4 OHV 1,3 litra, 1,5, 1,6 i 2,0 litra. I ten oto pojazd kończy listę samochodów zawartych w tym odcinku. Można by było więcej na temat tych samochodów pogadać, jednak film trwałby wtedy z 20 minut minimum, jak nie pół godziny. Dlatego jeżeli chcielibyście jakiś odcinek o konkretnym modelu, dajcie znać w komentarzach i dajcie również znać, czy wy mieliście okazję jeździć, czy mieć w rodzinie kiedyś samochód, który był zawarty w tym filmie.